Witam. Dawno mnie nie słyszeliście. Z powodu tego, że po pierwsze sprzęt mam dość słaby. Ostatnio coś zaczęło szwankować i jakąkolwiek bym grę nie nakręcał, zawsze mi będzie lagowało tak, że nic nie widać. To po pierwsze. Po drugie, ważniejszy powód, mam projekt w szkole, film wideo dokładniej. I ostatnio musiałem długo nad, dużo nad nim pracować, więc nie mogłem i tak nic robić. Jeżeli się nie mylę, to około dwudziestego trzeciego lutego wrzucę ten filmik na YouTube i będziecie mogli sami ocenić, jak to wyszło. Więc jak na razie zawieszam, znaczy zawieszam. Nie będę nagrywał póki co filmików. Jeżeli będę wam do czegoś potrzebny, to możecie pisać na gadu albo Skype'a. Ten numer podam w opisie. I cóż, to chyba wszystko. Więc do usłyszenia.